Cześć, z tej strony Głośnik Akademicki, a jest ze mną.
Eryk Moczko, cześć.
Na początek chciałabym Ciebie spytać jako poznaniaka, jak byś ocenił energię na dzisiejszym koncercie na poznańskich Juwenaliach?
Uważam, że było bardzo fajnie, bardzo spoko. Mam troszkę wrażenie, że było dużo starszej publiki, starszych odbiorców, którzy niekoniecznie mogą się jakoś bardzo utożsamiać z naszymi ruchami i było to zauważalne na pewno, ale na koniec dnia było zajebiście, mega nam się podobało i bardzo doceniamy każdego, kto był. No zajebiście było. <laughs>
Mogliśmy też usłyszeć m.in. utwory, w których Ty też właśnie brałeś udział. Czy możemy się spodziewać też jakichś nowych wydawnictw od Ciebie?
Tak, jak najbardziej. W czerwcu wracam po albumie, już się trochę zregenerowałem i wracamy na pełnej, że tak powiem. Więc tak, w czerwcu będzie.
A jakie są Twoje największe inspiracje muzyczne?
Już chyba nie mam inspiracji muzycznych, już trochę mi to minęło. Jak się zawsze mówiło, że nigdy nie poznawaj swoich idoli, to trochę już rozumiem, na czym to polega, więc nie mam chyba takich inspiracji. Ale ogólnie inspiracje życiowe są chyba najważniejsze i jest to moja narzeczona, moi rodzice, moi najbliżsi przyjaciele i to jest najważniejsze w życiu, żeby trzymać tych ludzi obok siebie i żyć z nimi w zgodzie i to są największe inspiracje.
Wartości są bardzo ważne w życiu, no i też na pewno pomagają w dobrym rozwoju kariery muzycznej. Czy masz jakieś takie marzenie muzyczne, które chciałbyś spełnić w swojej karierze?
Wiesz co, chciałbym chyba robić muzykę, która mi się podoba, z którą ja się już utożsamiam, którą ja czuję i po prostu, żeby tworzyć, żeby robić. Nie mam już jakichś takich celów. Wiadomo, że masa osób mówi, o jak ja będę robił muzykę, to będę grał na stadionach i to są ich marzenia i tak dalej. Nie, to nie jest moje marzenie. Muzyka jest stricte z zajawy i bardzo się jaram i ciekawi mnie, gdzie ta muzyka mnie zaprowadzi, więc a potrafi zaprowadzić naprawdę fajne miejsca. Na koniec dnia chcę być szczęśliwym gościem, który tworzy muzykę, ma zajebisty dom, zajebistą rodzinę i tyle.
A na koniec chciałbyś może coś przekazać naszym widzom, poznańskim studentom?
Ja rzuciłem studia, więc szanuję was w chuj, <laughs> że ogarniacie. Nie wiem, cieszcie się życiem, pamiętajcie, żeby trzymać się razem i robić rzeczy, które was jarają, z których się cieszycie. I wiem, że szkoła jest czasami ciężka i trudna, też to przechodziłem i się zwolniłem. Znaczy, w sensie, no, odszedłem. Ale nie róbcie tak. Jak czujecie, że rozwijacie się w jakimś kierunku, to się rozwijajcie. I tyle. Love you.
Super, dziękujemy Ci bardzo w takim razie.
Dziękuję, bardzo mi miło było.